Dzień dobry moi mili, witam was w kolejnej bece z Januszy Biznesu. A dzisiaj między innymi o biednym, spłukanym Januszu prowadzącym kiosk, o poszukiwaniach ekspertki od stylizacji paznokci, która będzie chciała się pobawić w świat, w którym pieniądze nie istnieją, oraz o szefie, który ma się za nadczłowieka. Zapraszam. Zacznijmy jednak od firmy, która poszukuje osoby do pracy w magazynie, ale nie zamierza dać pracownikowi nawet ciuchów roboczych, bo nie są instytucją charytatywną. Posłuchajcie. W związku z rosnącymi kosztami prowadzenia działalności i koniecznością utrzymania rentowności firmy zatrudnię natychmiast osobę na stanowisko magazyniera. Interesują mnie wyłącznie kandydaci gotowi do ciężkiej pracy fizycznej. Wymagam pełnej dyspozycyjności i zdrowia pozwalającego na dźwiganie towarów, bo praca polega na rozładunku ręcznym oraz obsłudze paleciaka. Kluczowa kwestia dotycząca wyposażenia. Wymagany jest kompletny własny strój roboczy oraz obuwie ochronne i rękawice. Informuję wprost, żeby nie było nieporozumień na miejscu. Nie zapewniam odzieży roboczej na start, bo to nie jest Caritas, żeby sponsorować ubrania każdemu, kto przyjdzie. Jeśli nie stać się na inwestycje we własne narzędzia pracy w postaci rękawic i butów, to nie jesteśmy zainteresowani współpracą. Rękawice zużywają się szybko przy tej pracy i jest to koszt po stronie pracownika. Ja udostępniam halę i towar. Proponuję umowę zlecenie, co jest najbardziej elastyczną formą współpracy w obecnych trudnych czasach. Stawka wynosi dziesięć złotych netto za godzinę pracy. Podkreślam słowo pracy. W moim zakładzie płaci się za efektywność, dlatego wprowadzony jest system ścisłego monitorowania czasu. Każda przerwa jest skrupulatnie odliczana od czasu pracy i nie jest płatna, bo nie jestem instytucją charytatywną. Wymagam dbania o powierzone mienie. Za wszelkie szkody, zniszczony towar, pomyłki w wydaniach czy braki inwentaryzacyjne pracownik odpowiada materialnie i koszty te będą potrącane z bieżącego wynagrodzenia. Na magazynie ma być porządek. W momentach braku dostaw pracownik ma obowiązek sprzątać halę, segregować kartony i folie, a nie siedzieć na telefonie. Używanie prywatnego telefonu w czasie pracy jest zabronione i będzie traktowane jako naruszenie obowiązków skutkujące natychmiastowym rozwiązaniem umowy. Szukam człowieka, który chce zarobić, a nie dyskutować o kodeksie pracy. Jeśli akceptujesz te twarde rynkowe zasady, zapraszam do kontaktu. Jeśli masz zamiar narzekać, że trzeba nosić ciężkie paczki albo że odliczam piętnaście minut za przerwę, nie marnuj mojego czasu i nie dzwoń. Zacznijmy od tego, że typ szuka pracownika, a brzmi, jakby szukał sponsora dla swojej firmy. To może niech pracownik od razu przyprowadzi własny wózek widłowy i dorzuci się do czynszu za magazyn, skoro tak ciężko z rentownością. Najlepszy jest ten fragment o Caritasie. Gość ma czelność pisać, że on nie jest instytucją charytatywną i oferuje dziesięć złotych na rękę za ciężką orkę fizyczną. Człowieku, za dychę to można sobie co najwyżej kilka paczek chusteczek kupić, żeby otrzeć łzy po wypłacie. I ta obsesja na punkcie odliczania przerw. Rozumiecie to? Idziesz do kibla, a Łukasz stoi ze stoperem i odejmuje ci trzydzieści groszy z wypłaty, bo sikałeś kilka sekund za długo. A wisienką na tym torcie z gówna jest tekst nie dyskutować o kodeksie pracy. To jest wręcz definicja Januszexu.
Szukam kobiety do pracy w moim kiosku wielobranżowym w centrum miasta. Obowiązki są proste, bo trzeba rano odebrać prasę, poukładać ją na półkach, żeby było widać tytuły, sprzedawać bilety, papierosy i drobiazgi, nabijać to na kasę fiskalną. Mamy zimę, jest mróz i w kiosku jest zimno, bo to jest blaszana buda, która nie trzyma ciepła. Ja nie mam pieniędzy na ogrzewanie elektryczne, bo prąd zdrożał i jak włączysz farelkę albo jakiś grzejnik olejowy, to szybko bym musiał zamknąć ten biznes po tygodniu. Farelka ciągnie prąd i absolutnie zabraniam jej używania w kiosku, bo to są koszty, które mnie zrujnują ostatecznie. Ogrzewanie pracownica musi sobie zapewnić we własnym zakresie, to znaczy trzeba się po prostu grubo ubrać. Sugeruję założyć ciepły sweter wełniany, najlepiej dwa swetry, kalesony termiczne i grubą kurtkę i czapkę, bo w środku temperatura jest prawie taka jak na zewnątrz. Można sobie przynieść termos z herbatą z domu, ale wrzątku na miejscu nie zagotujesz, bo czajnik też ciągnie prąd i korki wywala, a poza tym to też kosztuje. Musisz zrozumieć moją sytuację, bo ja sam chodzę w dziurawych butach, żeby opłacić towar w hurtowni, która też zdziera ze mnie ostatni grosz. Kiosk ledwo wszędzie i ja szukam kogoś, kto ma w sobie empatię i widzi, jak ciężko jest teraz przedsiębiorcy przetrwać na rynku. Ja na prąd nie dam ani złotówki więcej niż to, co idzie na światło i kasę fiskalną. Liczę na to, że znajdzie się kobieta życiowa, która wie, co to jest bieda i walka o przetrwanie i uszanuje to, że ja daję jej miejsce pracy. Wypłata to nawet nie jest minimalna. Proszę o kontakt tylko osoby, które rozumieją, że farelka jest wykluczona i są gotowe siedzieć w swetrze i rękawiczkach, bo taki mamy klimat i takie mamy realia, że na luksusy nikogo nie stać. Nie dzwońcie z pytaniami o socjal czy grusze, bo ja sam nie byłem na wakacjach od piętnastu lat. Macie czasem wrażenie, że rynek pracy w Polsce to jakiś nieśmieszny sketch Monty Pythona? Bo ja właśnie to przeczytałem i muszę się napić melisy, chociaż pewnie pan Jerzy by mi zabronił, bo czajnik ciągnie prąd. Absolutny zakaz używania farelki, gość traktuje grzejnik elektryczny jak jakiś luksusowy jacht, na który go nie stać. To nie jest oferta pracy, to jest zaproszenie do eksperymentu medycznego pod tytułem jak szybko dostaniesz hipotermii za głodową stawkę. Najbardziej rozwala mnie ta jego gra na emocjach. Ja chodzę w dziurawych butach, zrozum moją sytuację. Jerzy, stary, jak twój biznes wali się od włączenia czajnika, żeby zagotować wodę na herbatę, to ty nie jesteś przedsiębiorcą, ty jesteś bankrutem, może po prostu nie wiem, daj sobie z tym spokój. Moja firma, będąca liderem w branży, poszukuje asystentki zarządu, która stanie się moją wizytówką. Czego oczekuję? Totalna dyspozycyjność dwadzieścia cztery na siedem. Biznes nie śpi, a pieniądz nie zna pojęcia niedziela. Oczekuję błyskawicznej reakcji na maile i telefony również o dwudziestej trzeciej w Wigilię. Jeśli masz zaplanowany urlop, wesele siostry czy chorobę, to nie jest miejsce dla ciebie. Nienaganna, reprezentacyjna prezencja. Jesteś pierwszą linią kontaktu z moimi kluczowymi partnerami. Wymagany nienaganny makijaż, biznesowy dress code, szpilki obowiązkowe i aparycja, która onieśmiela konkurencję. Własne zaplecze techniczne. Wdrażamy nowoczesny model Bring Your Own Device. Wymagam od Ciebie posiadania wysokiej klasy laptopa, preferowany MacBook ze względów wizerunkowych na spotkaniach oraz smartfona z nielimitowanym internetem i rozmowami. Firma jest w trakcie strategicznej optymalizacji kosztów stałych, co świadczy o naszej inteligencji finansowej, a nie problemach. Twoje zadania: dbanie o mój wizerunek w mediach społecznościowych, robienie zdjęć, gdy podpisuję ważne kontrakty, organizacja spotkań w prestiżowych lokalizacjach, głównie lobby hoteli pięciogwiazdkowych. Kawa na twój koszt to test zaradności. Co oferuję? Unikalny program mentoringowy zamiast pensji. Przez pierwsze trzy miesiące okres próbny oferuję bezpłatny staż. Moja stawka godzinowa jako konsultanta to dwa tysiące P L N. Ty będziesz ze mną przebywać po dziesięć dwanaście godzin dziennie. Policz sobie, ile realnie zyskujesz, czerpiąc z mojej wiedzy, obserwując mnie w akcji i ucząc się technik negocjacji, których nie ma w książkach. Prestiż. Możliwość wpisania do C V pracy u boku jednego z najbardziej obiecujących graczy w regionie. To otworzy ci drzwi, które dla innych są zamurowane. Możliwość awansu. Jeśli przetrwasz trzy miesiące i udowodnisz swoją wartość, to jest wygenerujesz dla firmy konkretny zysk, rozważymy rozmowę o systemie prowizyjnym. Jeśli masz mentalność zwycięzcy i wiesz, że inwestycja w siebie wymaga poświęceń, wyślij C V ze zdjęciem całej sylwetki. Mamy tu lidera branży, który nie ma własnego biura, więc przesiaduje w lobby hotelowym i nie stać go na sprzęt dla pracownika, więc nazywa to strategiczną optymalizacją kosztów. Stary, nazwijmy rzeczy po imieniu. Jesteś gołodupcem, który szuka jelenia z własnym MacBookiem. Najlepszy jest ten test zaradności. Kawa na twój koszt. Serio? Twoja stawka to rzekomo dwa tysiące złotych za godzinę, ale sępisz od stażystki na latę za piętnaście ziko? To nie jest test zaradności, to jest zwykłe dziadostwo. C V ze zdjęciem całej sylwetki na koniec to już szczyt żenady. Bartosz nie szuka asystentki, on szuka darmowej służącej, która przy okazji będzie wyglądać jak modelka, żeby leczyć jego kompleksy. Jeśli ktoś to wyśle, to chyba tylko po to, żeby zapytać o namiar na dealera, od którego bierzesz towar, bo wizje masz potężne. Jeśli nie chcesz, drogi widzu, przegapić nowych treści na kanale, to zachęcam cię do zostawienia suba. Takiego przycisku szukaj na dole pod filmem i po prostu go kliknij, a Bóg ci to w dzieciach wynagrodzi. A jak jeszcze zostawisz jakiś komentarz dla zasięgu, to już w ogóle będzie super. Możesz napisać na przykład, gdzie pracujesz. To tak trochę w temacie odcinka. Wyobraźcie sobie, że żyjecie w świecie, w którym pracujecie dla kogoś, ale pieniądze nie istnieją, więc za pracę nie kasujecie ani grosza. Fajna perspektywa, co nie? Taki sprytny pomysł na niepłacenie za usługę miała autorka kolejnego posta. Posłuchajcie. Dziewczyny, ratujcie! Poszukuję w trybie absolutnie natychmiastowym ekspertki od stylizacji paznokci, która jest dostępna w najbliższy piątek po południu lub sobotę rano, ponieważ moja kuzynka organizuje urodziny i muszę wyglądać nienagannie, a nie mam zamiaru użerać się z amatorami. Interesuje mnie wyłącznie osoba z ogromnym doświadczeniem. Co do zapłaty, mam dość tego wszechobecnego materializmu, dlatego wpadłam na genialny pomysł, który pozwoli nam obu oderwać się od szarej rzeczywistości i poczuć coś głębszego. Nie zamierzam płacić za tę usługę w tradycyjny sposób, ponieważ proponuję Ci udział w wyjątkowym eksperymencie społecznym i zabawę w symulację świata, w którym pieniądze po prostu nie istnieją. Wyobraź sobie, że żyjemy w utopijnej rzeczywistości, gdzie ludzie wymieniają się dobrami i usługami z czystej życzliwości i pasji, a waluta jest przeżytkiem, o którym nikt nie pamięta. To jest oferta skierowana do osób o otwartych umysłach, które chcą przeżyć ciekawą przygodę i sprawdzić się w roli usługodawcy w rzeczywistości, w której nikt nie chce niczego W zamian, więc jeśli twoim jedynym celem jest zarobek, to nie. Czekam na zgłoszenia od kobiet, które są gotowe wejść w tę rolę, zaakceptować te zasady gry i wykonać usługę w ramach tej naszej małej, prywatnej symulacji bez wyciągania ręki po kasę, co w założeniach naszego scenariusza byłoby wręcz nietaktem niszczącym cały klimat. Piszcie tylko konkretne terminy, kiedy możecie przyjąć mnie na tych zasadach. Laska szuka ekspertki, podkreślam ekspertki, bo nie ma zamiaru użerać się z amatorami, ale jak przychodzi do płacenia, to nagle włącza jej się tryb wielki myśliciel antysystemowy. Czujecie ten tupet? Chce profesjonalnej usługi, najlepiej na cito, ale w zamian oferuje udział w symulacji. No brawo, to jest tak zwany eksperyment społeczny pod tytułem czy znajdę frajerkę, która zrobi mi pazury za darmo, żebym mogła szpanować na urodzinach kuzynki. Ciekawe, czy jak idzie do Biedronki po bułki, to też mówi kasjerce:
Pani Krysiu, niech pani nie wyciąga ręki po kasę, to niszczy nasz utopijny klimat. Wezmę te bułki w ramach symulacji.
Słuchaj no panie Mądraliński, co się tak wymądrzasz w internecie. Wsadź sobie te wypociny o godnym życiu i podwyższaniu minimalnej. W głowach się wam poprzewracało od tego dobrobytu. W ogóle nie macie pojęcia, jak wygląda prawdziwe życie i hierarchia. Z jakiej paki ja mam oddawać cokolwiek więcej tym, co u mnie robią? Firma jest moja, szyld jest mój i każdy grosz, który firma wypracuje, należy się mnie, a nie jakimś robolom, co przychodzą na gotowe. Ja tu jestem od zarabiania, a pracownik jest od tego, żeby na mnie zarobić i się cieszyć, że w ogóle ma co do gara włożyć. Jak słyszę te brednie, że pracownik też człowiek i musi mieć na wakacje albo na kino, to mnie śmiech bierze. Wakacje to są dla szefa, bo szef to jest głowa biznesu, elita, a nie dla kogoś, kto potrafi tylko przekładać towar albo stukać w klawiaturę. Tobie się wydaje, że jak ktoś pracuje osiem godzin, to mu się należy udział w zyskach? Chyba cię pogięło. Zysk to jest nagroda za to, że ja jestem właścicielem. Im się należy tyle, żeby z głodu nie zdechli i mieli siłę przyjść następnego dnia do roboty, ani grosza więcej. Każda złotówka, którą bym im dołożył do pensji, to jest złotówka wyjęta z mojej kieszeni, z mojego portfela. Dlaczego ja mam sobie odmawiać zmiany auta na nowsze albo wyjazdu do Egiptu, żeby jakiś Janek czy Krysia mieli lżej? Oni nie są od tego, żeby mieć lekko, tylko żeby mi było lekko. Jak widzę, że mi zostaje duża kasa na koniec miesiąca, to znaczy, że jestem zaradny, a nie, że mam się dzielić. To jest czysta kradzież w biały dzień. Zmuszanie mnie, żebym oddawał moje ciężko zarobione pieniądze komuś, kto nie ma ani grama ambicji, żeby samemu coś otworzyć. Jeszcze by tego brakowało, żeby pracownik fizyczny czy jakiś biurowy myślał o oszczędzaniu. Od oszczędzania i inwestowania jestem ja, wy macie pracować. Przestań pisać te bzdury o podwyżkach, bo aż żal patrzeć na to żebractwo. Nauczcie się w końcu, że w przyrodzie silniejszy bierze wszystko, a reszta ma się cieszyć, że żyje. Panie Piotrze, zanim zaczniesz pouczać ludzi o hierarchii, to może ogarnij coś takiego jak słownik, bo na razie to przegrywasz walkę z ortografią na poziomie drugiej klasy podstawówki. Ale zostawmy pisownię, skupmy się na tym mentalnym betonie. Typ uważa, że pracownik jest tylko po to, żeby on mógł sobie zmienić auto na nowsze. Rozumiecie to? Gość wprost przyznaje, że jego ludzie mają zapierdzielać za miskę ryżu, byle on mógł polecieć do Egiptu. To jest mentalność pańszczyźniana. Jemu się wydaje, że jest panem na A pani z księgowości to jego chłopek pańszczyźniany, który ma całować go po rękach, że pan pozwolił w ogóle wejść do biura. Jak czytam takie wysrywy, to zaczynam rozumieć, dlaczego kosmici nie chcą się z nami kontaktować. Zobaczyli takiego Piotra i stwierdzili, że na tej planecie nie ma śladów inteligentnego życia. A jeśli chcesz więcej beki z Januszy Biznesu, to koniecznie kliknij tutaj. Tam znajdziesz playlistę ze wszystkimi odcinkami. Gorąco zapraszam.